Po stu sześciu latach połączyły się losy łódzkiej rodziny. To potomkowie dwóch sióstr pochodzących z Łodzi. Na początku dwudziestego wieku jedna z nich wyemigrowała do Brazylii. Rodziny utrzymywały ze sobą kontakt do lat sześćdziesiątych, a później korespondencja się urwała. W odnalezieniu krewnych pani Joannie pomógł portal społecznościowy, a teraz wujek z Brazylii przyjechał zobaczyć rodzinne miasto swojej babci. Marta Cichocka.
W Łodzi mieszkały dwie siostry, Marianna i Regina. Na początku dwudziestego wieku drogi sióstr się rozeszły. Regina została w rodzinnym mieście, a Marianna wyjechała do Brazylii, do męża, który wyemigrował kilka lat wcześniej.
Tylko że była za mało osławiona finansowo. Polacy mieli opowiadane, opowiadaną historię o tym, że w Brazylii jest cudownie, piękny, łatwy kraj. W Polsce różne polityczne rzeczy się działy. Czasami sposobem na to, żeby uniknąć pewnych problemów politycznych, historycznych, była ucieczka.
Do odnalezienia krewnych posłużyły zdjęcia, dokumenty i listy. Ostatni przyszedł z Brazylii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku.
W tym liście jest napisana prośba, żeby polska rodzina nigdy nie zapomniała o rodzinie z Brazylii.
Pani Joanna nie zapomniała. Dwa tygodnie zajęło jej wysyłanie wiadomości i zdjęć do Brazylijczyków, którzy potencjalnie mogliby być członkami jej rodziny. Zadanie ułatwił internet i portal społecznościowy.
Wiadomo, że jeżeli ktoś zobaczył się na zdjęciu, tak, dostanie w wiadomości swoje zdjęcie, powie: o, to ja jestem na zdjęciu, skąd masz to zdjęcie?
Tak było też z Gersonem. Dostał wiadomość, a na fotografii zobaczył siebie jeszcze jako małego chłopca.
I realized that it must be someone.
Zdałem sobie sprawę, że to musi być ktoś, kto dostał to zdjęcie jakieś pięćdziesiąt lat temu. Wiedziałem, że moi dziadkowie pisali listy do Polski, ale nie wiedziałem, że wysyłali nasze zdjęcia.
No, he sent photos of us.
Zaskoczenie i radość były ogromne, bo Gerson sam również podjął próbę odnalezienia rodziny w Polsce. Był w Łodzi dziesięć lat temu, ale nikogo nie znalazł. Teraz dzięki wymianie kilku maili wnuk Marianny i prawnuczka Reginy odnawiają rodzinne więzi.
Mm, my daughter.
Thank you.
I thank you.
I thank you. <laughs>
Gerson zostanie w Łodzi jeszcze kilka dni. Odwiedza miejsca, które związane są z historią jego polskiej rodziny. Był już między innymi w domu, w którym mieszkała siostra jego babci.
I u nas